Fundacja rodzinna a korzyści z najmu nieruchomości. Czy fundacja rodzinna w przypadku najmu nieruchomości jest lepszym rozwiązaniem niż najem osoby fizycznej? Odpowiedź jest prosta. Najem przez osobę fizyczną jest związany z kosztami, jakie ponosi ona w momencie płacenia podatku uzależnionego od jej przychodu. Przykład. Dla przychodu z najmu sześćset tysięcy złotych rocznie osoba fizyczna zapłaci ryczałt osiem i pół plus dwanaście i pół procent, zatem siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych podatku. Jednocześnie w przypadku najmu nieruchomości przez fundację rodzinną na bieżąco nie płaci ona podatku dochodowego, a zatem zasilamy naszą bazę majątku rodzinnego. Regularnie publikujemy treści na temat fundacji rodzinnej, by wyjaśniać wątpliwości przedsiębiorców. Robimy to we współpracy z rabsztynlegal kropka p l. Zasubskrybuj i odwiedź nasz profil, by zobaczyć inne filmy.